Dzień dobry, Grzejszczak Krystian, trener zajęć indywidualnych i grupowych. Jestem związany zarówno z treningiem siłowym, fizycznym, przygotowaniem motorycznym, jak także ze sportami walki. Dziś chciałbym poruszyć pewien dosyć istotny aspekt, mianowicie trening dzieci. Według mnie dosyć bardzo istotna rzecz, dlatego że każdy z nas praktycznie ma dziecko, a tak naprawdę nie mamy zbyt wiele świadomości, czym ten trening dzieci może być i jakie benefity on do końca daje. No dzieci, jak doskonale wiemy, nasza przyszłość, każdy z nas bardzo chętnie w te dzieci inwestuje, stara się o nie dbać, każdy chciałby mieć dziecko idealne, takie, które jest po prostu super, tak? E, niestety nie wszyscy zwracamy uwagę na taki aspekt, jakim jest trening. Tak, zwracamy uwagę na to, żeby dziecko chodziło na zajęcia angielskiego, rozwijało swój intelekt poprzez szachy. Czasami mówimy ewentualnie tutaj o basenie, bo basen wpływa podobno na zdrowy kręgosłup. Nie będziemy akurat o tym dyskutować, ale ja powiedziałbym tutaj o zajęciach takich fizycznych. Mogą to być zajęcia sportów walki lub jakieś zajęcia ukierunkowane tam motoryczne, tak? Takie, które mają poprawić ogólną sprawność naszych dzieci. Drodzy Państwo, no niestety ten temat myślę, że będzie coraz częściej do nas wracał i jest bardziej istotny, niż by się tak naprawdę nam wydawało. W dobie dzisiejszej komputeryzacji i elektroniki okazuje się, że nasze dzieci dużo więcej czasu spędzają przed różnego rodzaju urządzeniami elektronicznymi, zabawkami powiązanymi z elektroniką, jak tak naprawdę z rzeczami, które mają coś związanego z, na przykład chociażby z kwestiami manualnymi, tak? Niestety te pewne sytuacje doprowadzają do tego, że no, zaburza się cały, bym powiedział, cała równowaga rozwoju ich emocjonalno-fizycznego, no, czego my nie do końca jesteśmy świadomi. <clears throat> Na co dzień myślę, że mogę coś o tym powiedzieć, ponieważ prowadzę zajęcia z dziećmi i to nie prowadzę ich, tych zajęć od roku, tylko naprawdę od ponad piętnastu lat. I widzę, jak z każdym rokiem po prostu mamy coraz więcej problemów, tak? Państwo upatrują tylko treningu, w treningu fizycznym czegoś takiego, że dziecko nabędzie pewnych umiejętności, nie wiem, pójdzie na zajęcia karate, zdobędzie pewien pas. Ale tak naprawdę zajęcia uczą nas czegoś więcej. Zobaczcie, dzisiaj wszyscy żyjemy na, wciąż i wciąż zamknięci w domach. W momencie, kiedy dzieci idą na zajęcia, uczą się tak naprawdę pracy gru- w grupie. Poznają nową społeczność, wchodzą w nową społeczność, odnajdują, a przynajmniej powinny odnaleźć nową pasję, tak? Jakieś nowe zainteresowania. Fajnie by było oczywiście, gdyby to były, coś było dla nich ich pasją, ich zainteresowaniami, coś, co dzisiaj niestety stanowi bardzo znikomy wątek i odsetek tego, co się tak naprawdę dzieje, tak? Oczywiście bez dwóch zdań, jeżeli nawet e, dzieci nie czerpią, nie, nie jest to ich pasją, tak? Nie jest to ich konik, powinny brać w różnego rodzaju aktywnościach udział po to, żeby się zdrowo rozwijać. No niestety, co za tym idzie? Kwestia komputerów, kwestia tabletów, telefonów powoduje, że Sylwetka dziecka, która do tej pory była, bym powiedział, nieskazitelna, tak? Gdzie te dzieci naprawdę miały pełną swobodę, wzorce ruchowe, można powiedzieć, ich były idealne. Jeżeli ktoś nie wie, co to mam na myśli wzorzec ruchowy, czyli wszelkiego rodzaju ruchy, unoszenia ramion w górę, przysiadu, skłonu i tak dalej, rzeczy, które wydawałyby się dosyć naturalne, no niestety nie funkcjonują tak, jak potrzeba. Kolejny aspekt do tego wszystkiego, fast foody, nie fast foody, które wpływają na też całokształt tego, jak zaczynamy wyglądać, na to, że dzieci też są coraz bardziej otyłe. No i co za tym idzie teraz, jeżeli mówimy o jakimś treningu tutaj, niekoniecznie to musi być trening wyczynowy, w którym dzieci będą uprawiały sport na poziomie e, rywalizacji sportowej. Ja tu przede wszystkim mam na myśli sport amatorski, taki, w którym e, będziemy dbali o to, aby nasze dziecko dostało tą ilość wysiłku fizycznego, którą my kiedyś, jak byliśmy młodsi, mieliśmy na podwórku wśród rówieśników. Bo tak naprawdę dzisiaj na podwórkach dzieci nie biegają, nie biegają aż takiej ilości po placach zabaw. Ktoś z Państwa powie, no tak, ale moje dziecko biega. Ale gdy spojrzymy i byśmy przeprowadzili pewnego rodzaju analizę, to jest naprawdę znikoma ilość tych dzieci, która gdzieś tam się pojawia. Każdy ma pewnego rodzaju obawy, że ktoś to dziecko napadnie, porwie, coś się stanie, nie ma nad nim kontroli nad tym, co się dzieje na co dzień. Więc y, dziś mamy dużo więcej różnych sekcji, amatorskich sekcji, które powstają i powiązanych z naprawdę z różnymi rzeczami. Czy to są właśnie zajęcia taneczne, czy to są zajęcia związane z jakąś samoobroną, czy tak jak wspomniałem, z jakimś przygotowaniem motorycznym do jakichś zajęć, czy z jakąś też doprecyzowaną dyscypliną sportową. Mówię, te zajęcia niosą za sobą szereg różnych efektów. Oczywiście w tym wszystkim mamy kolejne bardzo ważne aspekty. Aspekty osób prowadzących te zajęcia. Dlatego, no, że no niestety, ale taki, taką osobą, jaką jest trener, instruktor, czy też po prostu nazwiemy tą osobę osobą prowadzącą zajęcia, no ma dosyć duży wpływ na nasze dzieci. No bo może zachęcić lub zniechęcić, do tego wszystkiego może się stać autorytetem lub też nie i tak naprawdę wyznacza pewien kierunek, w którym nasze dzieci mogą podążać. Bardzo często to, co ja obserwuję, mamy modę na pewne rzeczy albo chęci dzieci do tego, żeby uczestniczyć w pewnych zajęciach. No niestety dzieci to tak jak i my. Raz wstają prawą nogą, raz wstają lewą, więc po jakimś czasie okazuje się, że dziecko uczestniczące w zajęciach, no co, traci chęci, koledzy mają nową grę, on chciałby przy czymś też, powiedzmy, wziąć innym udział, no nie, nie, nie do końca chce uczestniczyć w zajęciach. No wtedy w grę wchodzi rodzic, rodzic i trener, tak? Więc my wtedy powinniśmy te dzieci zachęcać do tego, żeby one bardziej się angażowały i wzięły udział w takich zajęciach. Bo my jako dorośli mamy świadomość, której im brakuje, tak? Brakuje im świadomości tego, że jeżeli mają pewnego rodzaju problemy, mają okrągłe plecy, nie są w stanie wykonać pełnego skłonu, do czego to może prowadzić, tak? Do tego, że za parę lat będziemy musieli skorzystać z wizyty u fizjoterapeuty, który będzie dbał o nasze dzieci. A tak naprawdę, idąc z dziećmi na zajęcia, możemy zadbać szeroko o ich Tutaj aspekt fizyczny i emocjonalny, no bo tak jakby nie było, te dzieci jednak przychodząc na zajęcia mogą brać udział w pewnej rywalizacji, co powoduje, że uczymy się wygrywać, uczymy się przegrywać. Yy, powinniśmy nauczyć się walczyć, starać się jak gdyby yy, stać się lepszymi, tak więc ten trening to nie jest tylko trening czysto fizyczny, gdzie dziecko tutaj spowoduje, że będzie miało spocone czoło, będzie lekko zmęczone i pójdzie sobie do domu, tak? Mamy tutaj, tak jak już wspomniałem, dosyć szersze spektrum działania tych zajęć. Kolejna rzecz, no, kiedy mamy zajęcia, mamy jakiegoś trenera, dzieci jeżdżą na obozy, czy, czy też dowiadują się pewnych informacji. Dzieci, które trenują, bardzo często zaczynają też patrzeć na to, co jedzą. Niekoniecznie może przez pryzmat tego, że nie chcą przytyć, ale tak naprawdę patrzą na to, co im daje energię. Więc okazuje się, że bardzo często różnego rodzaju jedzenie typu fast food odrzucają na to, żeby przyjąć zupełnie inne, bardziej wartościowe posiłki. W samym treningu, tak jak wspomniałem, uczymy się wygrywać, uczymy się przegrywać. To nasze życie dorosłe, umówmy się, że nie jest tylko pasmem sukcesów, ale także pasmem porażek, po których musimy się podnieść, nauczyć się czegoś i wrócić po prostu silniejszym. To samo tyczy się naszych dzieci. My pokazujemy, jak to zrobić. W jakim etapie tak naprawdę dzieci powinny zacząć ćwiczyć? No w chwili obecnej mamy coraz większej, te, ta baza jak gdyby sportowa jest rozbudowana, amatorska ta baza sportowa jest rozbudowana i dzieci mogą uczestniczyć naprawdę już w grupach od czwartego roku życia. No czasami widzę, że ktoś organizuje zajęcia dla dzieci od trzeciego roku życia. No to to już jest naprawdę, muszą być mocno wyspecjalizowane zajęcia, bo jak doskonale wiemy, dzieci, ma, które mają trzy lata, nie są w stanie zbyt długo się skoncentrować, bo takie zajęcia są, yy, no nie są bardzo długie, są zupełnie inaczej czasochłonne, muszą być nastawione na zupełnie inną treść niż zajęcia dla dzieci troszkę starszych. Natomiast bardzo dobrym sposobem jest na to, żeby te dzieci zaczęły uczestniczyć i łapać jak najlepsze nawyki, żebyśmy pewne rzeczy niwelowali, pokazywali im alternatywę dzisiejszego życia właśnie w komputerze wirtualnego, w życiu po prostu wśród innych dzieci i czerpaniu radości z czegoś takiego, co jest sport. No, ja osobiście mam nadzieję, że te programy różne, które różne kluby organizują, trenerzy, którzy się biorą za takie zajęcia, będą się wciąż i wciąż rozwijały, a Państwo też chętnie wyślą na jakieś zajęcia swoje dzieci po to, żeby te dzieci naprawdę zadbały o swoje zdrowie, żeby one były silniejsze, sprawniejsze, żeby idąc w przyszłość yy, wiedziały, że ten aspekt też, jakim jest dbanie właśnie o szeroką kulturę fizyczną czy wychowanie fizyczne, jest dosyć istotne, bo umówmy się, że Mówimy tutaj o aspekcie fizycznym, ale tak naprawdę wspomniałem tutaj o pewnym rodzaju nawyków żywieniowych, wspomniałem o umiejętności pracy w grupie, o umiejętności radzenia sobie w trudnych sytuacjach, ale yy, mamy tutaj jeszcze inne aspekty, chociażby taki, że łapiemy jakąś pasję, łapiemy jakąś na, jakieś nawyki życia codziennego, więc za tym idzie, że musimy się umyć, będziemy dbali o toaletę osobistą i wszystkie rzeczy z tym związane. Więc jak Państwo widzą, wpływ treningu fizycznego dzieci jest dosyć szeroki, więc gorąco zachęcam do tego, abyście nie zwlekali, tylko wysłali swoje dzieci do jakiejś sekcji. Sprawdźcie jedną, drugą grupę, zobaczcie, jak ten trener prowadzi zajęcia, jak te zajęcia wyglądają, z czym to się je i po prostu działajcie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.